Bogu rodzica, dziewica, Bogiem sławie nam. U Twego Syna,
No? Sefciu!
Tego dzieła
Kościoła.
Maryjo Królowo
Maryjo, Jasnogórska Pani, oto stajemy przed Twoją ikoną, przed Tobą, jako pielgrzymi z różnych stron Polski i świata. Także jako uczestnicy osiemdziesiątej dziewiątej Ogólnopolskiej Pielgrzymki Akademickiej, jako studenci, nauczyciele, duszpasterze akademiccy, pracownicy i władze uczelni. Podczas naszej pielgrzymki zadawaliśmy sobie pytanie o nasze miejsce w Kościele, w świecie, w życiu, o naszą tożsamość, powołanie, dary. I wiemy na pewno, że nasze miejsce jest również tutaj, przy Tobie, u Twego boku i w Twoim sercu.
Krzychu.
No.
A ty... <clears throat> A,
Jasnogórska Pani, patrzymy w Twoje oblicze i zastanawiamy się, dlaczego się nie uśmiechasz.
a ty dałeś przerwy zupaszki bębenków?
No, no.
Nie.
Czy martwisz się tak jak my,
Bo ja tutaj
No, no,
że młodzi ludzie odchodzą od Kościoła, mówią, że
i kupił, ale to się nie opłaca.
no, wcale.
wierzą, ale nie w Kościół, że idą za ideologiami sprzecznymi z Ewangelią i słowami Twojego Syna?
Nie mówię, że w Top Markecie się nie opłaca, ale też załatwię.
Przecież mówiłaś w Kanie, uczyńcie wszystko, cokolwiek powie wam mój Syn.
Dwa.
Czy martwisz się rosnącą skalą przemocy i agresji, które prowadzą do tragedii, jak na kampusie Uniwersytetu Warszawskiego?
Matko, przyjdź nam z pomocą w wielu naszych potrzebach. Ukaż nam na nowo drogę i cel, wskaż nam prawdę jedyną i prowadź ku życiu, któremu na imię Jezus, ten, którego trzymasz w rękach jak najdrogocenniejszy skarb. W chaosie tego świata bądź dla nas gwiazdą nadziei. Szukamy miejsca dla siebie, miejsca w Kościele, które byłoby nasze, moje. Pomóż nam odnaleźć naszą tożsamość, którą Ty tak świadomie i dojrzale żyłaś na co dzień. Kim jestem? To pytanie wybrzmiewa dzisiaj tak mocno i szuka odpowiedzi w wielu młodych umysłach. Opowiedz nam z perspektywy wieczności, kim jesteśmy w oczach Boga. A potem pozwól zobaczyć, usłyszeć to wołanie z głębi serca Ojca, które nas zaprasza i powołuje. Ty tak odważnie odpowiedziałaś na wołanie Ojca swoim powołaniem, aby być matką Syna Bożego, aby później stać się matką wszystkich nas. Jakie jest nasze powołanie w Kościele? W jakie miejsca i przestrzenie modlitwy, głoszenia, zaangażowania prowadzi nas Twój Syn? Pomóż nam w tej drodze dojrzewać do stawania się darem dla siebie nawzajem, żeby nie zabrakło nam odwagi, młodzieńczego porywu szaleństwa, wyjścia ze stref komfortu, które zamykają Ducha Świętego w klatce, abyśmy wstali w końcu z kanapy naszych wygód i przyjemności, do czego nas zachęcał papież Franciszek, i wzięli odpowiedzialność za Kościół nie jutro, tylko dzisiaj.
Stajemy przed Tobą, Matko, my młodzi ludzie, ze swoimi prośbami, podziękowaniami i pytaniami. Domeną młodości jest szukanie odpowiedzi na pytania. Ta droga nas kształtuje, budując naszą tożsamość, każdego w inny sposób, czyniąc nas wyjątkowymi. Tożsamość jest swoistego rodzaju odbiciem człowieka, jego niepowtarzalnym dla nikogo innego ciągiem cech, wartości i poglądów. Świat, w którym wszyscy żyjemy i kształtujemy naszą tożsamość, wymaga od nas bycia wyjątkowymi. Nie zapominajmy, że już od samego początku, od pierwszego dnia naszego życia staliśmy się wyjątkowymi. To nie jest coś, co musimy udowadniać. To nie jest coś, czego mamy szukać, tylko odkrywać. Każdy z nas dostał dowód swej wyjątkowości, kiedy Jezus Chrystus umarł za nas na krzyżu. Nikt z nas, niezależnie od tego, co czuje, co myśli i kim jest, nie jest obojętnym dla naszego Boga. Każdy jest wyjątkowy w swej normalności. Ty bowiem utworzyłeś, utworzyłeś moje nerki, ukształtowałeś mnie w łonie matki. Dziękuję Ci, że mnie tak cudownie stworzyłeś. Godne podziwu są Twoje dzieła.
Maryjo, stoję dziś przed Tobą, może trochę zmęczony, może wciąż szukający, ale z sercem otwartym.
Pozdro.
Wśród tylu głosów świata pytam: Panie, co chcesz, żebym zrobił dla Ciebie i Twojego Kościoła?
No dobrze, razie dobry jest ten chleb, to bardzo dobry, sobie patrzę.
Czasem boję się odpowiedzi.
Bo kiełbasę to przeliczę.
Czasem nie jestem pewny, czy wystarczam, ale dziś, w Twojej obecności, Matko, chcę powiedzieć: jestem i prowadź mnie.
Ale ta kiełba, kiełbasa do Górnika to wybrałem była żółta, lepsza.
Naucz mnie słuchać, naucz mnie trwać.
Ta jest taka świeża, żółta to tam to była przysuszona taka.
Niech moje powołanie nie będzie tylko wielkim planem, ale codzienną wiernością w relacjach, modlitwie i obowiązkach.
A ta nie jest taka.
Bo może moje miejsce w Kościele to po prostu kochać tak, jak umiem, służyć tam, gdzie jestem i ufać nawet wtedy, gdy nie widzę, dokąd prowadzi droga.
Nie, wagę brałem.
Maryjo, proszę Cię dziś o jedno. Naucz mnie w ciszy rozpoznawać głos Boga. Niech nie zagłuszą go moje ambicje, lęki i oczekiwania innych. Ucz mnie, że powołanie to nie tylko zadanie, to relacja z tym, który mnie zna i kocha. Matko, pokaż mi moje miejsce i pomóż mi nie bać się do niego wchodzić.
Też wczoraj do komory wczoraj wolałem.
Maryjo, Matko moja, dziękuję Ci, że jesteś, że byłaś przy mnie, gdy jeszcze nawet nie umiałam Cię zawołać. Dziękuję, że od poczęcia czuwasz nade mną, że prowadzisz mnie przez każdy dzień skrycie, wiernie, z bezgraniczną miłością, którą dopiero uczę się rozumieć. Dziękuję, że codziennie przypominasz, czym jest miłosierdzie oraz że przekonałaś mnie, że niczym nie muszę zasługiwać, że wystarczy być. Dziękuję Ci, mamo, za Kościół, za wspólnotę, która stała się moim domem. Choć czasem boli, choć bywa niezrozumiały, choć jeszcze nie umiem go objąć sercem w całości, wiem, że mnie kocha, bo Kościół to matka. Uczysz mnie słuchać głosu mojej duszy, tej najgłębszej części mnie, która zna Boga, choć jeszcze nie zawsze ją pojmuje. Moja dusza, tajemnicza, cicha, delikatna, a jednocześnie pełna pragnień, głodna sensu i prawdy. Ty, mamo, uczysz mnie patrzeć w głąb, tam, gdzie nie sięga hałas świata, tam, gdzie jestem naprawdę sobą i tam właśnie spotykam Boga.
Maryjo, oddaję Ci moją młodość, moje życie akademickie, zawodowe, prywatne, społeczne. Niech wszystko, czym jestem, stanie się narzędziem miłości Twojego Syna. Dziękuję Ci, Maryjo, za to, że mnie prowadzisz, że uczysz mnie słuchać głosu mojej duszy, rozpoznawać charyzmat, który dał mi Bóg. Za to, że nigdy nie zostawiasz, nawet wtedy, gdy ja sama gubiłam się w ciemności. I przepraszam za każdą chwilę zwątpienia, za każdy moment, kiedy wydawało mi się, że wiem lepiej. Za te razy, kiedy bałam się zaufać. Mamo, trwaj przy nas nadal. Prowadź nas, Twoje dzieci, aż do pełni światła.
Przyjmij od nas słowa ślubowania, które mamy w swoich rękach. Te słowa mają wartość, swój ciężar odpowiedzialności, który gotowi jesteśmy podnieść, tak jak osiemdziesiąt dziewięć lat temu i dzisiaj mówimy. Wielka Boga, Człowieka Matko, Najświętsza Dziewico, my, młodzież akademicka z całej Polski zebrana, prawowierni spadkobiercy odwiecznej praojców naszej pobożności, upadając do stóp Twoich przenajświętszych, Ciebie, Matkę Bożą i Królowę Korony Polskiej, odbieramy na wieczne czasy Matkę i Patronkę Polskiej Młodzieży Akademickiej i oddajemy pod Twoją przemożną opiekę wszystkie wyższe uczelnie i Polskę całą. Wsłuchani bowiem w mocarne głosy wielkiej przeszłości naszej, wpatrzeni w świetlne obrazy chwały narodowej, wierzymy mocno, że Ojczyzna miła wtedy tylko potężna i szczęśliwa będzie, gdy przy Tobie i Synu Twoim, jako córka najlepsza wytrwa na wieki. Przyrzekamy przeto i, i ślubujemy Chrystusowi, Królowi i Tobie, Królowej naszej, patronce polskiej młodzieży akademickiej, że zawsze i wszędzie stać będziemy przy świętej wierze Kościoła katolickiego w synowskiej uległości dla Stolicy Apostolskiej. Przyrzekamy i ślubujemy, że wiary naszej bronić będziemy i według niej rządzić się będziemy w życiu naszym osobistym, rodzinnym, społecznym, narodowym, państwowym.
Przyrzekamy i ślubujemy, że wszelką usilnością szerzyć będziemy cześć i nabożeństwo dla Ciebie, że każdego roku w uroczystej pielgrzymce przychodzić będziemy na Jasną Górę, jako wybrani synowie Twoi, do stóp Matki naszej umiłowanej. Tak nam dopomóż Bóg i Ty, Boga Rodzico Dziewico, Bogiem sławienna Maryjo, Maryjo.
Bogu przez ręce Maryi, Matki, naszej Matki, powierzamy księdza biskupa Macieja Małygę, który przewodniczył dzisiejszemu rozważaniu, rozważaniu apelowemu wraz z ogólnopolską pielgrzymką akademicką. Powierzamy także cały Kościół wraz z papieżem Leonem czternastym na czele, cały episkopat polski. Powierzamy sprawujących władzę naszą ojczyznę. Modlimy się w intencji zbliżających się wyborów prezydenckich. Prosimy o pokój w ludzkich sercach i na świecie. Polecamy nasz zakon braci i ojców Paulinów tutaj na, na Jasnej Górze, a także rozsianych po całym świecie. Modlimy się o liczne i święte powołania do stanu kapłańskiego i zakonnego. Polecamy wszystkich pielgrzymów przybyłych dzisiaj na Jasną Górę, tych indywidualnych, licznie zebrane dzieci pierwszokomunijne, pielgrzymkę kierowców, bankowców, krótkofalowców, ogólnopolską pielgrzymkę rodzin powołanych i osób wspierających powołania, pielgrzymkę Sybiraków, osób represjonowanych w stanie wojennym, inicjatywę modlitwy kobiet za Polskę, a także modlimy się za tych, którzy towarzyszą nam duchowo oraz poprzez media. Powierzamy dobrodziejów Jasnej Góry, polecanych, wszystkich polecanych w księdze apelowej. Modlimy się za tych, którzy będą podejmować czuwanie nocne, za członków warszawskiej pielgrzymki pieszej grupy ósmej. Będziemy rozważać tajemnicę odnalezienia Pana Jezusa w świątyni. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, Ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą i błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Przez wstawiennictwo apostoła Polesia, świętego Andrzeja Bobolę, prosimy Cię, Panie, o łaskę Ducha Świętego, abyśmy stawali się orędownikami pokoju w naszych rodzinach i wszędzie tam, dokąd zostaniemy posłani. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Synowi nas oddawaj. Księdza biskupa Macieja prosimy o błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.